Witam Państwa w kolejnym odcinku z serii Trzy pytania do. Ja nazywam się Ewa Chłopska-Wasielewska, a dzisiaj moim Państwa gościem jest Łukasz Gajewski, Kutnowskie ulice i drogi rowerowe.
Dzień dobry, witam Państwa.
Witamy serdecznie. E, mamy trzy pytania zawarte w tych kopertach. E, kolory świadczą o kategoriach.
E, to może od niebieskiej zaczniemy.
Niebieska. Niebieska będzie to pytanie z e, kategorii prywatne. Kim prywatnie jest aktywny działacz społeczny? E, Czy wiążesz swoją przyszłość z Kutnem i gdzie widzisz siebie za pięć lat w naszym mieście, jeżeli wiążesz z Kutnem?
E, więc tak, w tym momencie jestem projektantem drogowym, natomiast nie pracuję tutaj w Kutnie, lecz w Warszawie, w takim małym, ale prężnie działającym biurze projektowym e, i wykonujemy różne projekty w zasadzie nie tylko dla Warszawy, ale i dla okolic. Natomiast gdzie widzę siebie i czy wiążę swoją pracę czy, czy życie z Kutnem, to tak naprawdę właśnie zależy od, trochę od pracy, pewnie od jakichś spraw prywatnych. Nie mówię nie, nie mówię tak, czy to będzie Warszawa, czy Kutno, czy może jakieś inne miasto. Myślę, że po prostu czas pokaże.
Ale w Kutnie spędzasz dużo czasu.
Spędzam sporo czasu, z, czasami przyjeżdżam na jakiś weekend, więc ze dwa, trzy razy w miesiącu raczej jestem. Ale tak naprawdę, czy, czy chciałbym tu mieszkać, no ciężko powiedzieć, tak? Od wielu czynników to zależy, o.
Mhm. A skąd taka dobra znajomość w takim razie? Bo jak cokolwiek się dzieje na kutnowskich ulicach, to ty o tym wiesz.
<laughs> Oczywiście, że wiem, bo zawsze jak wracam do Kutna, to wsiadam na rower, bo jest to moje tak naprawdę hobby i po prostu jeżdżę po Kutnie, patrzę, co się dzieje, ale oczywiście nie tylko po Kutnie, jeżdżę też poza Kutno na jakieś dłuższe trasy, po prostu bardzo to lubię.
Obserwujesz.
Obserwuję.
Dzięki. E, przechodzimy do drugiego pytania. Teraz pytanie koloru.
Może zielone.
E, zielone to pytanie z zaskoczenia. E, pochwaliłeś się już, że mm, jak gdyby twój zawód i, i to, co robisz e, związanego z pasją, jest związane z mm, inżynierią i z drogownictwem trochę.
Dokładnie.
Gdybyśmy mogli spełnić twoje jedno takie infrastrukturalne, drogowe marzenie, chodzi mi o Kutno, co by to było?
Mhm. Mm, no, z, z racji tego, że jednak um, lubię jazdę na rowerze, myślę, że to jakaś ścieżka rowerowa nowa. Myślę, że takim um, największym marzeniem to jest w końcu powstanie e, Zielonej Osi Miasta, czyli tej ścieżki rowerowej z, z Dybowa przez centrum, wzdłuż, wzdłuż Ochni, aż do, do Józefowa i w stronę strefy ekonomicznej. Myślę, że jeżeli to powstanie, to bardzo ożywi komunikacyjnie, turystycznie Kutno. No i myślę, że, że takim marzeniem moim jest właśnie przejechać się przez, przez całe miasto po takiej drodze dla roweru rzeczywiście z prawdziwego zdarzenia.
A czym jest taka droga z prawdziwego zdarzenia? Mamy nieograniczony budżet, możemy sobie wyobrazić, że możemy zrobić wszystko.
To znaczy tak, no jeśli chodzi o, o takie realne plany, no to, to tak naprawdę ta zielona oś miasta jest planowana, tak? I, i ona ma niedługo powstać. Natomiast jeżeli miałby być to tak zupełnie nieograniczony budżet, to myślę, że to by była taka, taka droga rzeczywiście w pełni bezkolizyjna, e, czyli bezpieczna dla, dla rowerzystów, dla innych uczestników ruchu drogowego, e, może z jakimś parkingiem rowerowym podziemnym w centrum miasta. No myślę, że, że takie coś byłoby bardzo, bardzo ciekawym pomysłem.
A jakie ułatwienia na takiej drodze, drodze marzeń mogłyby y, być ustawione?
Myślę, że mogłyby być co jakiś czas jakieś może parkingi, może jakieś ławeczki, żeby można było na chwilę odpocząć. Myślę, że mogły być jakieś połączenia z innymi osiedlami w Kutnie. No, mając nieograniczony budżet, tak naprawdę jest dużo możliwości, więc y, ciężko dokładnie określić, co, co mogło być rzeczywiście za, za to wszystko zrobione. No, rzeczywiście to było pytanie zaskoczenia. <laughs>
A z czego by była taka droga? Bo wiadomo, że no, widziałam ostatnio też um, takie pismo twoje związane z tym, że droga rowerowa była wykonana nieprawidłowo, czyli z nieprawidłowych materiałów.
No na pewno rowerzyści nie lubią, jeżeli jest droga rowerowa zrobiona z kostki betonowej. To, to jest taka, to jest takie nieprzyjemne w jeździe, szczególnie szybciej, szyb, szybszej. Myślę, że droga dla roweru powinna być oczywiście z asfaltowa. Wtedy jest to taka gładka nawierzchnia. Nawet w przeciągu dłuższego czasu ona tak bardzo się nie odkształca jak kostka betonowa i przez wiele lat służy i jest po prostu wygodna w użytkowaniu.
Nie tylko wtedy dla rowerów. I zostało ostatnie pytanie. Ostatnie będzie z kategorii zawodowe pasja. Jesteś żywo zainteresowany poprawą funkcjonalności i bezpieczeństwa kutnowskich dróg rowerowych. Zgłaszasz projekty do budżetu obywatelskiego, prowadzisz dialog z władzami. Kiedy i skąd pojawiło się takie zainteresowanie i czy związane jest to z tym, że dużo na przykład jeździsz na rowerze?
Tak, myślę, że to właśnie chodzi o to, że dużo jeżdżę na rowerze i myślę, że taki początek to był wtedy, kiedy zacząłem studiować w Warszawie i zobaczyłem, że tak naprawdę drogi dla rowerów mogą być budowane jako takie funkcjonalne, bezpieczne ciągi do, szyb- do szybkiego poruszania się po nich. I zastanawiało mnie, dlaczego tak naprawdę w Kutnie no, nie może tak, nie, nie mogą te ścieżki rowerowe tak dobrze wyglądać, tak? Zacząłem się przyglądać tej sprawie. Tak naprawdę moją pracą dyplomową pierwszą była droga dla rowerów na ulicy Łęczyckiej, takim tematem.
Hmm.
I właśnie no, Analizowałem to pod kątem tego, co, co już powstało i, i że można było to trochę zrobić lepiej, tak? To znaczy mm, kosztem e, zwężenia jezdni, ale oczywiście nie takiego, żeby nie można było tam jeździć samochodami, tylko po prostu takiego lekkiego. E, można było trochę funkcjonalniej poprowadzić drogę do rowerów, e, zrobić szersze chodniki, e, może dodatkowo jakiś, jakiś pas zieleni dodatkowy z drzewami. E, myślę, że można było to rozwiązać trochę lepiej. I tak naprawdę od tego czasu zacząłem się tak dokładniej przypatrywać innym inwestycjom drogowym. No i tak trzymam rękę na pulsie, żeby, żeby ta infrastruktura drogowa w Kutnie była coraz lepsza.
Mhm. A druga część pytania o jeździe rowerowej i pokonywanych kilometrach.
Tak, no tak naprawdę już mówiłem to w poprzednich pytaniach, rzeczywiście jest to moje hobby i myślę, że to też ma wpływ na, na to, że tak działam społecznie, no bo tak naprawdę jako użytkownik roweru e, chciałbym, żeby ta infra- infrastruktura była coraz lepsza, żeby po prostu się po niej wygodnie jeździło.
Władze miasta zapraszają cię czasem i chcą słuchać twojego głosu, ale czy słuchają go i realizują to, co podpowiadasz?
Myślę, że tak naprawdę podpowiadam dużo różnych rzeczy i czasami są to takie, bym powiedział, szczegóły i drobnostki, które oczywiście są wdrażane i realizowane, także to jest bardzo w porządku. Natomiast czasami jest tak, że, że jakieś większe zmiany powodują to, że koszt projektu by, by bardzo wzrósł po prostu mocno. No i wtedy wiadomo, że no, władze mniej przychylnie patrzą na takie rzeczy, bo tworzą się dodatkowe koszty. Natomiast sądzę, że tak naprawdę, żeby wybudować dobrą infrastrukturę rowerową, no to niestety te koszty muszą trochę wzrosnąć i, i trzeba trochę więcej pracy, wysiłku i pieniędzy włożyć w to, żeby, żeby te drogi rowerowe były po prostu lepsze.
A twój największy sukces? Na kutnowskich ulicach oczywiście.
Oj, no w sumie to ciężko powiedzieć. Trochę tego było. Myślę, że największy, najwięcej zmian to wprowadziłem do właśnie tego projektu powstającej Zielonej Osi Miasta. Tam takie drobnostki w oznakowaniu, jakieś takie łagodniejsze poprowadzenie łuków. No ale tak naprawdę to dopiero jak powiedzie się przetarg na tę inwestycję i zostanie ona zrealizowana, to <laughs> ja też mam taką nadzieję, to, to wtedy będziemy mogli zobaczyć, jakie ewentualne małe zmiany udało mi się wprowadzić, żeby, żeby po prostu lepiej się jeździło po tej ścieżce rowerowej.
Mam nadzieję, że się powiedzie. I ostatnie pytanie, takie krótkie. Co dostałeś na komunię? Rower czy zegarek?
Mm, rower tak naprawdę to miałem już wcześniej, więc nie. Zegarka nie dostałem, więc zupełnie, zupełnie coś innego.
No, to zupełnie coś.
Nawet w tym momencie ciężko mi powiedzieć, co, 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 co to było. <laughs>
Okej, bardzo dziękuję w takim razie za e, rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Życzę powodzenia w realizacji wszystkich drogowych e, pomysłów i inwestycji w Kutnie. Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka Trzech Pytań do.